Witam Państwa Krzysztof Dymczak, a dzisiaj moim Państwa gościem jest prezes Piasta Nowa Ruda, Paweł Szafran. Dzień dobry, witam, cześć.
Dzień dobry, witam.
E, jesteśmy obecnie po rundzie, po rundzie jesiennej. Runda tak naprawdę można powiedzieć z aspektów czysto sportowych raczej możemy nazwać rundą udaną dla klubu. Ostatecznie szóste miejsce w tabeli. Obecnie jesteśmy przed startem rundy wiosennej. Wiemy, że krążyły różne plotki tutaj w środowisku piłkarskim, mówiące też o tym, że Piast Nowa Ruda może będzie zagrożona właśnie tak naprawdę startem, przygotowaniami do, do rundy wiosennej. Krążyły plotki, że, że moglibyście nawet nie wystartować. Jaka tak naprawdę jest prawda?
Przygotowujemy drużynę do startu w rundzie wiosennej. Zawodnicy trenują, raz jest ich więcej, raz jest ich mniej, ale cały czas trenują. Dochodzą nowi zawodnicy, którzy są testowani, więc tutaj uważam, że na ten moment nie ma zagrożenia, żeby drużyna nie wystartowała i nie podjęła walki w, w rundzie wiosennej.
No właśnie, a jak, a jak w ogóle wygląda klub obecnie kadrowo? Bo też mówiło się właśnie o tym, że kilku zawodników już raczej opuści szeregi klubu. Czy planowane są w ogóle jakieś wzmocnienia transferowe? Jak wiemy, już pierwszego lutego oficjalnie okienko transferowe dla klubów klas niższych zostało otwarte. Czy klub w ogóle przewiduje już jakieś ewentualne wzmocnienia, bądź też tak naprawdę e, łatanie tych, e, tych braków, które, które mogą się za niedługo pojawić?
Kilku zawodników, z kilkoma zawodnikami rozstaliśmy się, natomiast w tej chwili testujemy, już przetestowaliśmy kilku zawodników, jeszcze kilku ma przyjechać na testy, więc myślę, że ta kadra niebawem się tutaj wyklaruje.
No właśnie, jesteśmy, jesteście obecnie po zmianie trenera. Jak wygląda teraz okres przygotowawczy klubu i tak, tak naprawdę jaki klub obecnie może sobie stawiać cele po tej, jak powiedziałem już wcześniej, można powiedzieć, udanej rundzie jesiennej?
No, trener sobie wyznaczył jakieś tam cele trenerskie, które realizuje, natomiast my chcielibyśmy zostać w czwartej lidze i grać i gdzieś tam się plasować w środku tabeli. Jesteśmy świadomi tego, że są u nas w grupie kluby z dużo większym budżetem, z mocniejszymi zawodnikami, ale chcielibyśmy tutaj gdzieś w środku tabeli się uplasować, żeby, żeby się spokojnie utrzymać w czwartej lidze.
Jesteśmy tak naprawdę po reformie rozgrywek. Widać, że czwarta liga, już tu mieliśmy okazję gościć ostatnimi tygodniami przedstawiciela Baryczy Sułów i, i tak naprawdę waszego sąsiada z, w cudzysłowie z Zamiedzy, Słowianina Wolibórz, obecnego lidera czwartej ligi. Widać, że ta, ta liga jest naprawdę sportowo dużo, ma dużo wyższy poziom. Jak, jak wy jako klub w ogóle oceniacie e, tak naprawdę całą tą rundę, którą obecnie rozegraliście?
Tak, poziom jest bardzo wysoki, to prawda, drużyny są mocne. Nasza szósta pozycja jest pozycją, uważamy, bardzo dobrą. Myślę, że przed, przed rozgrywkami bralibyśmy w ciemno szóste miejsce, bo No tak jak tutaj pan redaktor powiedział, jest sytuacja taka, że te drużyny są bardzo mocne, mają mocnych zawodników, zresztą też widzimy nawet jak tutaj Dolnośląski Związek wybiera kadrę, tak, na regionsy, to, to naprawdę jest mocna i wygrywa wszystko, tak. Jesteśmy tutaj jako Dolny Śląsk dość, dość, dość mocnymi zawodnikami stoimy, że tak powiem. Także liga naprawdę mocna.
No właśnie, jesteśmy tak naprawdę w przeddzień, czy może nie przeddzień, no tak trzeciego marca nam startuje czwarta, e, czwarta liga.
Mhm.
E, dużo kolejek do rozegrania, też dużo możliwych roszad. Bylibyśmy w stanie dzisiaj tak naprawdę typować potencjalnych, e, potencjalne kluby, które byłyby do awansu albo te, które obecnie mogłyby spaść?
Oj, jeżeli chodzi o spadek, to, to nie chciałbym się tutaj wypowiadać. Natomiast jeżeli, bo myślę, że będą bardzo mocno drużyny walczyły, żeby jednak, żeby jednak nie spaść. Natomiast no myślę, że tutaj e, takim pretendentem do, do awansu do, do trzeciej ligi jest Słowianin Wolibórz, Barycz Sułów. Myślę, że Moto Jelcz Oława to są takie drużyny, które gdzieś tam, myślę, będą bardzo mocno rywalizować o to wejście do trzeciej ligi.
No właśnie, ale Piast Nowa Ruda tak naprawdę rozmawiamy tylko wyłącznie teraz o rozgrywkach seniorskich, ale to nie tylko czwarta liga, tylko też wiele zespołów młodzieżowych. Jak wy w ogóle teraz funkcjonujecie w tych strukturach, jak, jaka, e, jaka przyszłość może klarować się w, obecnie w szkoleniu klubu?
Ja chciałbym powiedzieć, bo mam taką okazję dzisiaj, że właśnie Piast Nowa Ruda to nie tylko klub, który y, trenuje piłkarzy. Mamy jeszcze oprócz tego pięć innych sekcji w innych, w innych dziedzinach sportu, więc ten zakres jest tutaj dosyć szeroki. Natomiast piłkarzy mamy w tej chwili y, pięć drużyn młodzieżowych mamy, czyli od, idąc od tak, od młodzika, mamy dwie drużyny młodzika, mamy trampkarza, mamy juniora młodszego i juniora starszego. Część z juniorów starszych również w tej chwili przygotowuje się z, z, z drużyną seniorską, gdzieś tam też trenują, są sprawdzani przez trenera, testowani. No i myślę, że tutaj będziemy w tych, w tych drużynach młodzieżowych walczyć o jak najlepsze miejsca w tych ligach, w których występują.
No właśnie, ale te najlepsze miejsca tak naprawdę to jakie miejsca, o jakich możemy mówić aspiracjach klubu?
No jeżeli chodzi o te y, najmłodsze drużyny, to myślę, że o pierwsze miejsca i tak dalej. Jeżeli chodzi o drużynę seniorów, y, przepraszam, juniora starszego, no to tam y, frekwencyjnie mamy troszkę y, problemów, ale to jest też związane z tym, że no, tej młodzieży, że tak powiem, w takich małych miastach jak, jak Nowa Ruda jest troszkę mniej. Gdzieś tam staramy się z sąsiednich gmin też zawodników y, przekonywać, żeby u nas grali i są zasilani juniorami młodszymi, więc tutaj y, ta, ta gra może wyglądać, no mam nadzieję, że będzie dobrze wyglądała, ale no nie wiem do końca jak, jak to wyjdzie, jeżeli chodzi o kadry tutaj.
E, zaczynaliśmy naszą rozmowę o informacji o problemach. Czy, czy możemy powiedzieć, że, e, że to już koniec tych problemów w klubie? Że już, jest, że już teraz tylko i wyłącznie nadejdą, nadejdą te lepsze czasy?
Bardzo bym sobie tego życzył, bo praca w klubie to jest praca y, społeczna. Wszyscy y, w zarządzie klubu jesteśmy ludźmi, którzy zawodowo pracują, natomiast to, co robimy w klubie, to jest nasza praca społeczna, którą wykonujemy bezpłatnie. Staramy się tej młodzieży jak najlepsze warunki stworzyć do trenowania. Staramy się też drużynę seniorską tutaj jak najbardziej wspierać, układać i no chcemy, żeby nasi mieszkańcy mieli też i nasi kibice tutaj pociechę, radość z tych widowisk, które są przy ulicy Sportowej czy przy ulicy Kłodzkiej.
A tak na koniec, czego możemy Wam teraz życzyć?
<laughs> No, życzylibyśmy sobie spokoju troszkę, spokoju w klubie, żeby też tutaj nasi kibice byli spokojni, żeby też troszkę mniej nerwów było w tym wszystkim.
Dziękujemy dzisiaj za rozmowę. Moim Państwa gościem był dzisiaj prezes Piasta Nowa Ruda Paweł Szafran.